Panie profesorze, jest pan profesorem medycyny. Ja wiem, że to pytanie będzie wywoływało uśmieszek, ale zadam poważnie je. Czy alkohol pomaga w zwalczaniu koronawirusa? No i pan się śmieje, no.
Oczywiście, że pomaga. Również szare mydło. Bardzo dobrze.
Mm. Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają. One nie zabezpieczają przed wirusem. One nie zabezpieczają przed zachorowaniem.